I'm Mauro Gianetti, I'm the C E O of the U A E Team Emirates, and I invite you to see uh, and watch TurDeTur.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, to już jest koniec. Koniec pewnej historii, koniec historii Juana Ayuso w grupie U A E Team Emirates. Mówiłem o tym w poprzednim filmie, mówiłem o tym także podczas Giro i to już od jakiegoś czasu było jasne, że, że to się nie składa. Ayuso przeszedł do U A E Team Emirates w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z kontynentalnej włoskiej ekipy Colpack. W trakcie sezonu uznano go za po prostu taki talent, z którym trzeba na-, podpisać długoletni kontrakt. I ten kontrakt miał obowiązywać do końca za dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Wydawało się wtedy, że to wszystko się układa idealnie. To był młodziutki, osiemnastoletni wtedy zawodnik, e, który już w kolejnym roku stanął na podium Vuelty. Był trzeci. No i oczekiwania były olbrzymie, ogromne. Wszyscy czekali, tak jak mówiłem, Hiszpanie czekali na to, że mają kolejnego Induraina czy Contadora, który teraz będzie wygrywał wielkie tury. Kolejna Vuelta po roku, czwarte miejsce. Już nie udało się stanąć na podium. No a później zaczęła się historia pewnej katastrofy, bo wycofanie się z Tour de France, tegoroczne Giro, kompletnie nieudane. Pamiętacie, co tam się działo? Było dwóch liderów. I też ktoś napisał pod poprzednim filmem, że kibicuje Ayuso i się nie dziwi, że on chce być liderem. Słuchajcie, Ayuso był liderem na tegoroczne Giro. Pamiętacie, co tam się stało? Kiedy zaczął dobrze jechać Isaac del Toro, Ayuso nagle jechać przestał. Mógł się pokazać, mógł pokazać, że jest silniejszy niż Isaac del Toro, to on mógł być liderem na ten wyścig. Przecież mówiło się albo Roglič, albo Ayuso przed tegorocznym Giro. Ale okazało się, że Ayuso nie wytrzymał tej sytuacji psychicznie. Co się działo potem, pamiętacie, tam go coś jeszcze niby ugryzło, coś tam, ten w końcu wycofał się. No też znam kolarzy, których jak coś ugryzie, to zagryzają zęby, jadą dalej, po paru dniach przejdzie i może się coś dla jeszcze dla, da jeszcze dla drużyny zrobić. No ale właśnie to dla drużyny wydaje się, że nigdy nie było bardzo ważne dla Juana Ayuso. Że to jest facet, który, no przecież on teraz na Vuelcie też był liderem. On był współliderem z Almeidą, ale znowu nikt nie bronił Ayuso pokazać się z dobrej strony. Ale kiedy on jest w takiej sytuacji, to on po prostu no, przestaje jechać, czegoś brakuje, nie ma głowy, czyli nie ma nóg i koniec po prostu. Widzieliście. Odpada na pierwszym trudnym etapie, na kolejnym wygrywa, a na kolejnym przychodzi góra, gdzie trzeba pomóc Almeidzie. Już Ayuso nie ma, nawet już takie memy e, powstały z tym zdjęciem pokazującym, co robi Ayuso, kiedy Almeida prosi przez radio o pomoc, albo kiedy dyrektor sportowy każe pomóc, y, Almeidzie. Więc Ta historia od jakiegoś czasu nie wyglądała już dobrze. I wiadomo było w zasadzie, że ten moment musi nadejść. O jakim, od jakiegoś czasu już się mówiło, że teraz może Lidl Trek, że podobno Ayuso ma propozycję. Widać było, że kierownictwo ekipy daje mu jeszcze szansę, ale on tej szansy po prostu po raz kolejny nie wykorzystał. I naprawdę to nie jest kwestia tego, że on nie mógł być liderem, bo owszem, na Tour de France nie mógł być liderem, bo tam był Tadej Pogačar. Ale zobaczcie, w przypadku takich kolarzy jak Almeida, znakomity kolarz, który myślę, że w tej Vuelcie jeszcze o coś powalczy, on, kiedy przychodzi Tour, to on po prostu jest w stanie dla Tadeja Pogačara zrobić wszystko, bo to jest lojalny członek drużyny. Dobrze zdający sobie sprawę z tego, że nie jest takim talentem jak Tadej Pogačar i że on w innych wyścigach będzie miał swoje szanse. Rafał Majka, fantastyczny kolarz, który, żeby pomóc swoim liderom, zrobi wszystko. Zostawi po prostu płuca na asfalcie, będzie, będzie jechał do końca, wyjedzie się, ale żeby pomóc swojemu liderowi. Czyli w przypadku Rafała to także działa. A w przypadku Juana Ayuso, no to po prostu nie działa. Słuchajcie, w oświadczeniu drużyny, tym oficjalnym już, które okazało się po, po moim nagraniu podsumowania Vuelty, Mauro Gianetti mówi wyraźnie: Juan ma wielki talent i jesteśmy wdzięczni za to, co razem zbudowaliśmy. Jednocześnie nasz projekt sportowy zawsze koncentrował się na harmonii grupowej i budowaniu zwycięskiego zespołu. Ta decyzja jest najbardziej zgodna z wartościami, które definiują naszą ekipę. U A E Team Emirates będzie kontynuować swój rozwój, wierząc, że tożsamość i siła zespołu pozostają naszym fundamentem. W tej filozofii Juan Ayuso się nie zmieścił. I teraz on mówi, że, że to dzisiaj jakieś takie, widziałem jego, jego wypowiedzi, że to była dyktatura, że jak drużyna tak może mówić, no ale przecież my to wszyscy widzieliśmy. My wszyscy widzieliśmy, co się działo. Tak jak mówię, podczas Giro, teraz podczas Vuelty, a już wcześniej, no dobrze, on wygrał, wygrał Tirreno, w, ale on miał być kolarzem na wygrywanie wielkich turów, a tutaj się po prostu nie sprawdza. Zobaczymy, jak to będzie w innej drużynie, no bo w, w, to jest facet, który ma dwadzieścia dwa lata, jeszcze wszystko przed nim. Słuchajcie, może on po prostu nie zniósł tej presji, która była na nim od samego początku, bo tak jak mówię, no przeszedł do tak mocnej drużyny, e, stanął na podium e, Vuelty i on sam pewnie oczekiwał od siebie znacznie, znacznie więcej. Być może ten młody chłopak tego po prostu nie uniósł. Być może on potrzebuje jeszcze czasu, być może on potrzebuje, nie wiem, pracy z psychologiem, żeby, żeby gdzieś to wszystko sobie poukładać, bo on teraz, jak pójdzie do innej ekipy, to on też będzie się musiał wpasować. To wszystko jest, słuchajcie, kwestia pewnej chemii. To tak jak no, między ludźmi, jak w każdym zespole, musi być chemia. Powiem wam, rozmawiałem podczas tegorocznego Tour de Pologne z, z ludźmi z ekipy Red Bull Bora Hansgrohe i tam też jest pewna obawa przed tym, co będzie, kiedy przyjdzie Remco Evenepoel. Bo z jednej strony przychodzi wielki kolarz, a z drugiej strony wiadomo, że to jest kolarz, który też tak nie do końca potrafi grać drużynowo, który na dodatek jeszcze no, ma takie swoje zachowania, czasami troszkę nie do końca w porządku wobec obsługi, właśnie wobec mechaników, masażystów i tak dalej, czasami nawet dyrektorów. Więc też nie wiadomo, jak on się w drużynę wpasuje. W tej drużynie pewne rzeczy działają od lat. Jest pewna grupa ludzi, która tą drużynę tworzy, która się ze sobą zgrała i nagle przychodzi facet, jeszcze przynosi ze sobą kilka innych osób, które też wchodzą do drużyny i no, różnie to może być. Zobaczymy, jak to zadziała w Red Bull Bora Hansgrohe z Remco Evenepoelem i zobaczymy, jak to zadziała w innej drużynie z Juanem Ayuso. Słuchajcie, ja mu życzę naprawdę jak najlepiej, bo to jest talent. To jest kolarz, którego stać na osiąganie sukcesów. Ale on musi po prostu wpasować się w jakąś drużynę. Być może pójdzie do drużyny, gdzie będzie jedynym liderem, ale też yy, no, pójdzie do yy, Lidl Trek, no jest Giulio Ciccone na przykład, który też, jak widać, w tegorocznej Vuelcie walczy, jednak stara się walczyć o tę klasyfikację generalną. Owszem, pewnie Ayuso byłoby łatwiej z Ciccone, bo Ciccone zwykle ma dzień słabości, Ciccone gdzieś tam zostaje. Ayuso pewnie tutaj miałby większe szanse pokazania się niż przy Almeidzie, czy, czy jak się okazało przy Isaacu Del Toro. Już pomijam to, jak Del Toro przegrał Giro, ale no jednak tam Ayuso tego ciśnienia nie wytrzymał. Słuchajcie, tak jak mówię, ja życzę mu jak najlepiej, ale obawiam się o losy tego kolarza. Kolarstwo zawsze było sportem drużynowym. Zawsze. Słuchajcie, od czasów tych dawnych, o których dziś się mówi, że a tam wtedy tak nie było, to teraz tak jest. Nie, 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 nie. Już Fausto Coppi i inni kupowali nawet kolarzy innych, żeby mieć grupę ludzi zaufanych wokół siebie, żeby mieć tych najmocniejszych dla siebie do pomocy. I to zawsze w ten sposób funkcjonowało i to kolarstwo pozostanie sportem drużynowym. Nie wygra się wielkiego turu samemu. Pamiętajcie, to są tysiące obowiązków codziennie, które spoczywają na tych gregario, na tych pomocnikach i jeżeli by oni tego wszystkiego nie robili dla swojego lidera, to ten lider sobie nie poradzi. Co innego jest w jednodniowym wyścigu, co innego nawet w tygodniówce, ale wielki tour to jest naprawdę, to jest tyle obowiązków spoczywających na, na pomocnikach, że tutaj no jeden, nawet najmocniejszy lider, nawet Tadej Pogačar, bez pomocy swoich kolegów nie wygrałby wielkich turów. I to musi zrozumieć Juan Ayuso, że jeżeli on chce cokolwiek wygrać, to on musi też coś od siebie dać. Inaczej to nie będzie funkcjonowało. Bo tak jak kiedyś wam już mówiłem, jak mi Paweł Poljański powiedział, mówi, ja dla lidera zrobię sto procent, ale dla Rafała Majki sto dziesięć procent, bo po prostu ja w niego wierzę, ja chcę mu pomagać, ja widzę, jak on jeździ i tak dalej, więc ci pomocnicy też jakby wkładają tyle, Na ile lider sobie zasłużył. I trzeba sobie zasłużyć na to, żeby mieć tych kolarzy po swojej stronie. Trzeba sobie zasłużyć na to, żeby oni chcieli w każdych warunkach, w każdej sytuacji, przy każdej stromiźnie po prostu zrobić coś dla swojego lidera. Żeby oni chcieli gonić ucieczki, żeby oni chcieli dyktować tempo, żeby oni chcieli wy-, wy-, wyprowadzać e, ataki. No, żeby oni chcieli przywieźć bidon, żeby oni chcieli przywieźć kurtkę. To, to wszystko oni muszą robić i trzeba sobie na to zasłużyć. Juan Ayuso będzie musiał na to pracować. Jak mówię, życzę mu naprawdę jak najlepiej, chociaż nie podoba mi się to, co robi, ale okej, może on jest ciągle jeszcze po prostu zbyt mało dojrzały na to, żeby być prawdziwym liderem. Wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej prawdopodobna diagnoza, ale jak powiedziałem na początku, pewien etap się skończył. Juan Ayuso do końca tego roku jeszcze jest, ma kontrakt, on ten kontrakt zostaje rozwiązany za porozumieniem stron pod koniec tego sezonu. To porozumienie stron to też, tak jak widać po tych wypowiedziach Juana Ayuso, nie do, nie, nie do końca, bo on chyba nie do końca jest tego za-, zadowolony, chociaż moim zdaniem to się inaczej skończyć po prostu nie mogło i to już widać było naprawdę od dawna. To tyle. To tyle na koniec tej historii o hiszpańskim kolarzu, który ma papiery naprawdę na to, żeby wygrywać wielkie wyścigi, ale jeszcze coś musi kliknąć, myślę, że w jego głowie, żeby tak mogło się stać. Subskrybujcie kanał, będzie więcej o Vuelcie, będą kolejne materiały. Będzie też rozmowa z Markiem Rutkiewiczem o Gran Fondo i o G K Team, czyli klubie, który powstał przy górze kawiarni. I do usłyszenia i do zobaczenia. Gdybyście mieli ochotę postawić mi kawę, którą zaraz sobie mam zamiar zrobić, to też link znajdziecie pod filmem i bardzo Wam za dotychczasowe kawy dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.